Małopolska JOYRIDE Festiwal.
Dzień dobry, moi drodzy Kluszkowce, rok 2022. Jestem tutaj po raz szósty albo siódmy. Te wszystkie miejsca ja już dobrze znam. To nagrywanie tutaj to jest już trochę taka forma przyjemności, forma spotkania się ze znajomymi. Ewa,
Cześć!
co robisz tutaj? Dzień dobry, moi drodzy Kluszkowce, rok 2022. Jestem tutaj po raz dokładnie gdzie trzeba być, o której, o co kogo zapytać. Zawsze jesteśmy w dwuosobowym zespole. Ja zajmuję się gimbalem, szerokimi kadrami, wywiadami, dronem. Druga kamera jest backupowa, głównie ciasne kadry, łapanie różnych detali, różnych smaczków, no i oczywiście wsparcie, czy to w wywiadach, czy w całej logistyce. Jest to bardzo przyjemny moment. No i już jeden z niewielu, jeżeli chodzi o w ogóle eventy, bo powoli odchodzę od tego. Robimy coraz więcej jakichś takich produkcji reklamowych, tego typu rzeczy, ale to jest coś wyjątkowego. Ja tu jestem oniemiały po prostu z zachwytu. Wiosna, tak właśnie wygląda wiosna na 200%. Jakbyście szukali po prostu miejsca, gdzie zrobić idealne jakieś sielankowe stoki, no to tu jest wszystko, jest zieleń, są góry, jest jezioro, są piękne ścieżki, po prostu delikatne wzgórza. Uważam, że to jest miejsce z najpiękniejszym widokiem chyba w Polsce. Naprawdę. Serio? Challenge. Jeżeli uważacie, że gdzieś jest piękniej, rzucajcie komentarze. I wrócimy do tematu, jak JOYRIDE się teraz promuje, bo to jest bardzo ciekawe, co robią w tej chwili w swoich YouTubach, Instagramach. Pogadam sobie z nimi o tym, bo widzę, że jest tu jakaś strategia, moce przerobowe są, pokazujecie fajnie vlogi, storiesy, wszystko ma jakieś ręce i nogi. Kto to wymyślił, kto za to odpowiada i jak myślicie, czy to działa?
No kto to wymyślił, kto za tym stoi? Kurczę, no jakby nie lubię się chwalić za bardzo.
<laughs> Tak, dobra, to ja powiem. Maciek ogarnia, krok po kroku ciśnie, tak, żeby było fajnie. No i to mi się podoba po prostu pokazywanie tego, co jest. Macie fajną ekipę, fajnych ludzi i to pokazujecie.
Jakby, no jesteśmy, ten festiwal zawsze robiliśmy od ziomków dla ziomków. Nie wszyscy o tym wiedzieli, niektórzy myśleli, nie wiem, że jesteśmy jakimiś ludźmi, którzy w ogóle chcą naciąć was na pieniądze. Nie, nie, my to robimy dla was. Mamy przy tym mega fun, mega to jest spełniająca robota. No i mega się tym cieszymy, więc chcieliśmy zacząć wam to wszystko pokazywać. A dostajemy bardzo pozytywny odzew, więc tylko się tym jaramy jeszcze bardziej.
Dokładnie, bo taka jest prawda. Relacjonowanie rzeczywistości czasami jest najlepszą formą zbudowania jakiejś wiarygodności sobie marketingowej. I też czasami nie jest po prostu grą, tylko dobrą zabawą nawet też. Chociaż jest w tym trochę pracy i dyscypliny.
Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale JOYRIDE. Z tej strony Szymon Syrzistie.
Hello!
Tak, a to mój syn. Znaczy ja bym tego nawet nie nazwał marketingiem tak naprawdę, no bo to jest po prostu pokazywanie tego, co się dzieje tak w naturalny sposób. Wiadomo, że jest to forma marketingu, ale nie można tego traktować jako marketing, po prostu chcemy pokazać, co robimy, no i tyle, i siebie.
No.
Fajnie, bo widać, co się dzieje, tak? No bo tak każdy przyjeżdża na festiwal i widzi tylko to, co jest.
Tak.
A chcemy pokazać, jak to od środka troszeczkę wygląda, więc na pewno będzie tego jeszcze więcej.
No. Jak zły. To nie tylko festiwal rowerów, porównanie, o.
To jest festiwal geeków.
Tak. Ten FPV ma najbardziej kosmiczny dźwięk ze wszystkich dronów. Bo jak się go odpala, to robi wariat mały. Trzeba być grzecznym przy nim.
Jesteśmy na starcie KTM e-Bike Uphill. Jestem w ekipie mediowej, odpowiadam za storieski, za to, żeby wszyscy wiedzieli, co się dzieje w danym momencie na trasach, w ogóle na całym obszarze bike parku w Kluszkowcach. Myślę, że najcięższe w tym wszystkim jest, żeby pogodzić wszystkie konkurencje razem ze sobą i czasami przydałoby się rozdzielić na kilka osób, bo na terenie całego festiwalu w różnych miejscach dzieją się różne rzeczy w tym samym momencie. No taka robota, ale całkiem fajna, bo można przy okazji zobaczyć wszystko i wziąć w tym wszystkim udział.
No. Dokładnie. FX3 to jest.
FX3A.
No. Ale...
Fajny, fajny.
I nawet masz podpisane, że trzy.
I też ma taki 16 jak my, taki szeroki, co nie?
O!
Uważam, że fajnie jest robić vlogi, jak ma się na to pomysł. To znaczy, jak jesteś w stanie zrobić materiał, który daje wartość ludziom, bo jak masz robić materiał tylko dla takiego klepania materiału, dla wyświetleń, to moim zdaniem nie ma sensu.
No.
Ja się bardzo cieszę, że coraz więcej ludzi takich, którzy rzeczywiście mają doświadczenie i mogą się nim dzielić, wchodzą na YouTube'a, bo to wnosi wartość dla całego kanału.
True. Zgadzam się. Trzeba mieć jakiś pomysł na to, bo wrzucanie dla wrzucania nie ma sensu.
Dla cioci i wujka.
Dla cioci wygra. Chociaż ja lubię czasami sobie zrobić pamiątkowego vloga po prostu. I tyle.
Zróbcie dla nich jakiś hałas!
No i koniec. Udało się. Zawsze od tym momencie jestem tak zmęczony, że zapominam coś nagrać, <laughs> więc teraz ten.
No to teraz możesz nagrać, bo masz czas.
Udało się. Piątka.
Iha! No to co, za rok?
Jest. A nie, no szybciej gdzieś się spotkamy na pewno.
A no tak.
Rynek wideo, rynek social mediów, marketingu wokół takich eventów bardzo dynamicznie się zmienia i to, co przez ostatnie 10 kilkanaście lat robiłem, czyli takie typowe filmy, jeden duży film, tydzień gdzieś po evencie, to jest już troszkę przeżytek, bo jest tyle social mediów, tyle storiesów, tyle różnych krótkich materiałów, tyle TikToków, że Myślę, że trzeba jakoś przedefiniować sposób działania i sposób pokazywania takich treści. Dlatego to, co robi ekipa JOYRIDE, jest dobrym krokiem w takim kierunku, żeby poszukać nowej formuły na tego typu działania filmowe, bo na pewno treści powstaje coraz więcej, ale trzeba myśleć, jak te treści dopasowywać do realiów i do tego, jak teraz odbierają to wszystko konsumenci, bo najwięcej rzeczy, najwięcej wzrostów jest na przykład teraz na TikToku. Daj znać w komentarzu, jak myślisz, w jakim kierunku tego typu materiały będą szły, jak będą wyglądały w przyszłości, a ja gorąco zachęcam Cię do tego, żeby zasubskrybować, kliknąć w dzwonek i również zajrzeć na TikToka, ponieważ tam staram się wrzucać dużo więcej treści ostatnio regularnie, bo widzę, że tam najszybciej wszystko rośnie. No i jeszcze z takich informacji organizacyjnych przygotowujemy nowy kurs, nowy mini kurs związany z korekcją barwną, gdzie pokażę Ci mój sposób, mój proces pracy z kolorami. Myślę, że to będzie niezła gratka dla wszystkich, którzy chcą szybko, w sposób systematyczny, uporządkowany ogarniać kolory w swoich filmach. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, widzimy się niedługo.